Trwa prekampanijny wyścig prezydencki, w trakcie którego kandydaci niemal codziennie organizują spotkania wyborcze. W tle tych działań kolejne media publikują sondaże. Jednym z najnowszych, który pojawił się w sieci, jest badanie przeprowadzone przez United Survey dla Wirtualnej Polski. Wynika z niego, że największym zaufaniem wyborców nadal cieszy się Rafał Trzaskowski, jednak traci on dystans do kandydata popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość Karola Nawrockiego. W kilka tygodni szef Instytutu Pamięci Narodowej zyskał 5,8 punkta procentowego. Jak widzą Państwo na grafice, na kandydata Koalicji Obywatelskiej w pierwszej turze wyborów prezydenckich głos oddałoby 36,9% obywateli. Prezydent Warszawy w porównaniu z poprzednim badaniem stracił 3,5 punkta procentowego. Drugie miejsce zajmuje Karol Nawrocki. Prezes IPN w ostatnich tygodniach zyskuje na poparciu i obecnie wskaźnik ten wynosi 3,3% poparcia. Podium zamyka marszałek Sejmu Szymon Hołownia, który sam przedstawia się jako kandydat niezależny. Lider Polski 2050 uzyskałby w pierwszej turze poparcie na poziomie 7,9%. Poza wspomniany podium spadł Sławomir Mentzen, kandydat Konfederacji. W ostatnich tygodniach stracił aż 3,4 punkta procentowego. Z wynikiem 7,3% daje mu to czwarte miejsce. Na piątej pozycji Wirtualna Polska umieściła Magdalenę Biejat, która nie jest jeszcze oficjalnym kandydatem, choć wskazują na to medialne doniesienia. Kandydatka Lewicy może obecnie liczyć na 4,8% poparcia. Na ostatnim, szóstym miejscu wśród zdeklarowanych kandydatów partii politycznych znalazł się Marek Jakubiak. Poseł Wolnych Republikanów w ostatnich tygodniach stracił 1,7 punkta procentowego i obecnie zamyka zestawienie z poparciem 0,5% badanych. O kampanii wyborczej, która jest, ale jej nie ma i zmieniającym się poparciu dla kandydatów porozmawiam za chwilę z Pawłem Kubalą ze Stowarzyszenia Wiara i Czyn. Proszę pozostać z nami. I tak jak Państwu zapowiadałem, przed nami rozmowa. Moim Państwa gościem Paweł Kupala, politolog, wiceprezes Stowarzyszenia Wiara i Czyn. Witam Cię serdecznie w naszym studiu, na połączeniu właściwie internetowym.
Witam serdecznie.
No i tak jak zapowiadaliśmy, w tej mojej pierwszej kwestii, o którą będę chciał Ciebie jako politologa zapytać, z czym my mamy w zasadzie do czynienia, bo ja tutaj przedstawiam Państwu wcześniej wyniki sondaży, przedstawiamy spadki, przedstawiamy wzrosty konkretnych kandydatów, którzy planują wystartować w wyborach, którzy są ogłoszeni, że w wyborach wystartują, no ale przecież oficjalnie to my nie mamy kampanii, no a widzimy jednocześnie objazdy po Polsce. To czy ty jako politolog jesteś w stanie stwierdzić, z czym my mamy teraz do czynienia? Czy to są takie autorskie spotkania nagle, czy to jest po prostu kampania, która udaje, że kampanią nie jest?
No to też w zasadzie zależy od tego, pod jakim kątem rozpatrujemy. No bo z takiego formalno-prawnego punktu widzenia to nie tylko nie mamy do czynienia z kampanią wyborczą, ale nawet no nie mamy formalnie żadnego kandydata, bo żeby pojawił się jakikolwiek kandydat w wyborach prezydenckich, no to musi taki człowiek po pierwsze zarejestrować komitet wyborczy, a to nie jest możliwe, póki nie zostaną ogłoszone wybory w ogóle, które to nie mogą być w związku z tym stanem klęski żywiołowej, który był na południu Polski jakiś czas temu, nie mogą być ogłoszone wcześniej niż bodajże 12 czy 15 stycznia. Tak się ostatnio wypowiadały stosowne urzędy, bo nawet marszałek Hołownia akurat no to wolałby trochę wcześniej, on już tak planował chyba około 5 stycznia to ogłaszać, czy parę dni później nawet, ale w każdym razie wcześniej niż tego 12. Natomiast okazało się, że to nie jest możliwe. Natomiast no tak, no po pierwsze taki kandydat musiałby zarejestrować komitet wyborczy, no a potem musiałby zebrać 100 tysięcy podpisów pod swoją kandydaturą. Te podpisy musiałyby zostać sprawdzone i dopiero jakby został zarejestrowany, no to stałby się formalnym kandydatem, który mógłby prowadzić kampanię wyborczą. Natomiast no, to jest od strony formalno-prawnej, a od strony praktycznej no to mamy do czynienia obecnie już z wieloma kandydatami lub no, takimi osobami, które wspominają o tym, że no być może będą kandydować, ale na razie no tak jeszcze do końca o tym nie przesądziły. No i myślę, że ta lista, licząc właśnie łącznie z takimi osobami, które być może będą kandydować, no to jest lista no co najmniej kilkunastu osób. No i z których właśnie co najmniej kilka już prowadzi w sposób faktyczny kampanię. No to też pokazuje to, że no prawo prawem, ale rzeczywistość jednak rządzi się swoimi prawami, że tak powiem.
Ja obserwując to, co dzieje się teraz przy tej kampanii, no bo tak to trzeba mówić, bo nie ukrywajmy, no to są elementy kampanijne, to co widzimy, te objazdy.
Niektórzy mówią prekampania.
No tak, no można tak to stwierdzać, no ale jeżeli widzimy, że Karol Nawrocki miał dzisiaj praktycznie co godzinę spotkania organizowane w kolejnych miejscach, gdzie przemawiał, no to traktujmy to jako, no powiedzmy, niech to będzie prekampania, ale mam takie wrażenie, że dokładnie taki sam, no to źle trochę zabrzmi, ale taki popis prawny widzimy w przypadku tak zwanej ciszy wyborczej, kiedy to no, to mamy te słynne bazarki i też nikt tego tak do końca nie przestrzega. Tak samo wygląda tutaj. Dobrze, ja chciałem Cię zapytać, bo jest sondaż dla Wirtualnej Polski, to jest jeden z najnowszych sondaży.
W tym sondażu oczywiście prowadzi Rafał Trzaskowski 36,9%, ale co jest ważne, bo ja myślę, że nie samo poparcie na razie procentowe jest ważne, ale pewne trendy, które się utrzymują. I w przypadku Rafała Trzaskowskiego mamy trend spadkowy. 3,5% stracił w porównaniu do poprzedniego sondażu. To jest sporo, jeżeli mówimy o prekampanii. Gdyby to były w ogóle ostatnie tygodnie kampanijne, to to by było bardzo dużo, ale już teraz można powiedzieć, że to jest sporo. Twoim zdaniem skąd taki trend? To jest kwestia tego, że Rafał Trzaskowski no, ma trudny początek kampanijny, czy to jest po prostu kwestia takich naturalnych ruchów, kiedy no jeszcze nie znamy tych wszystkich kandydatów, jeszcze nie do końca jesteśmy w takim trybie wyborczym?
No, ja akurat kilka dni temu w jednej ze stacji powiedziałem mniej więcej coś takiego, że no, Rafał Trzaskowski ma już doświadczenie w przegrywaniu wyborów, bo przecież przegrał, no i to nie z kimś w stylu Karola Nawrockiego, czyli no, taką osobą jednak świeżą w pewnym stopniu co najmniej, no i jednak formalnie bezpartyjną, tylko no, przegrał z urzędującym przez jedną kadencję prezydentem, który no, miał na swoich barkach oceny i pozytywne, i negatywne wówczas urzędującego rządu. No i postawiłem taką tezę, czy jest w ogóle prawdopodobne, że w takim razie wygra teraz, gdzie sytuacja, no, wydaje się, że jest dla niego trudniejsza, przynajmniej z tego punktu widzenia. Oczywiście no, drugą kwestią jest no, taka stała baza wyborcza Platformy Obywatelskiej, no i jakieś zniechęcenie do PiSu, które jednak wydaje mi się, że z każdym kolejnym miesiącem rządów Platformy będzie ustępować. Więc jakby to podsumowując i wracając do kwestii tego najnowszego sondażu, no to mnie te spadki w żaden sposób nie dziwią i no, byłbym trochę niekonsekwentny, gdyby, no, mówiąc wcześniej to, gdybym teraz był zaskoczony tym, że Rafał Trzaskowski traci, no bo właśnie moim zdaniem, mimo tego, no jak on jest w takim w odczuciu politycznym postrzegany, czy społeczno-medialnym, no to wydaje mi się, że jednak jego takie faktyczne szanse na najlepszy wynik wyborczy mogą być jednak niższe, no nawet niższe niż właśnie póki co to wygląda w sondażach.
Karol Nawrocki, bo o nim też się wspomina, 30,3% to jest drugie miejsce. Ktoś powie 30 to jest mało, no ale wiemy, z jakiego poziomu też Karol Nawrocki rozpoznawalności startował, ale to jest też największy przyrost, bo to jest 5, no prawie 6% przyrostu w porównaniu z poprzednim badaniem. I tak się zastanawiam, Rafał Trzaskowski na konferencji prasowej powiedział coś takiego, że to jest po prostu kwestia tego, że te osoby, które głosowały zawsze na PiS, poznają Karola Nawrockiego, poznają jego nazwisko i dlatego na niego wskazują. Ty byś się z tym zgodził, czy to jest element pewnego rodzaju jednak bardziej świeżości i tego, że no gdzieś nadrabia faktycznie, przynajmniej na tej początkowej drodze nadrabia właśnie tym elementem zaskoczenia i świeżości, bo takich kandydatów praktycznie zawsze mieliśmy w wyborach, kto był kandydatem z mało znanym nazwiskiem albo znanym, ale mało znanym politycznie.
No, trudno mi też tak na razie na takim dosyć wstępnym, mimo wszystko, mimo tej, no w praktyce, mimo tego w praktyce zaawansowania kampanii, ale na jednak wstępnym etapie do końca ocenić, kto bardziej się przekonuje do Nawrockiego. Być może rzeczywiście w pierwszej kolejności ludzie z PiS-u, chociaż też mi się wydaje z drugiej strony, że ten żelazny elektorat PiS-u, no to pewnie już na samym początku zadeklarował głosowanie na Karola Nawrockiego. Natomiast no, rzeczywiście on ze względu na tą swoją świeżość, no, właśnie w tym ma swoją przewagę. Natomiast to, co było jego minusem na samym początku, no to to, że wiele osób po prostu nie widziało, kto to jest. Zarówno jeżeli chodzi o rozpoznawalność jako taką, bo z tego, co kojarzę, no to właśnie pojawiały się takie badania, w których pytano ludzi o to, czy wiedzą, kto to jest i wymieniano tam poszczególnych właśnie kandydatów na prezydenta. No i tam Karol Nawrocki raczej gdzieś tam się plasował w tyle stawki. Natomiast no, druga kwestia, oprócz takiej stricte rozpoznawalności, no to nawet jeżeli ludzie kojarzyli, że to jest prezes IPN-u, ewentualnie co wcześniej robił i tak dalej, no to no, też nie bardzo było wiadomo. No i pewnie dzisiaj jeszcze do końca nie wiadomo, jakie tak w praktyce ma poglądy. To dopiero zaczyna się pojawiać. No i być może te wzrosty, dosyć istotne rzeczywiście wzrosty sondażowe, są przejawem tego, że te pierwsze kampanijne ruchy Nawrockiego, no i te pierwsze wypowiedzi, które już no jednak odsłaniają przynajmniej po części jego poglądy, że są dobrze odbierane, przynajmniej przez te osoby, które no się mieszczą w tym zakresie tych właśnie ludzi, którzy by rozważali głosowanie na niego.
Czyli tego też między innymi twardego elektoratu PiS. To jeszcze jeden polityk, który jest tutaj ważny w tym zestawieniu, bo oczywiście jak patrzymy, no jest Szymon Hołownia, on ma te poparcie 7,9, spadek procentowy. Na to w ogóle bym praktycznie nie patrzył, no bo te procentowe spadki przy sondażach to jest zawsze kwestia też pomyłki po prostu. Ale Sławomir Mentzen 7,3, czwarte miejsce, spada poza podium, a przez dłuższą chwilę na podium był i w większości sondaży jeszcze 2-3 tygodnie temu na tym podium się znajdował. No ale spadek praktycznie taki sam jak Rafał Trzaskowski, 3,4% w przypadku Sławomira Mentzena. I tak się zastanawiam, bo ja Rozmawiałem z szefem sztabu Sławomira Mentzena i on bardzo dużo mówił o tym, że ten start kampanii na początku był ważny. Chodziło o to, żeby jako pierwsi zebrać ten medialny szum wokół siebie. No później zostali przykryci kompletnie przez prawybory Platformy Obywatelskiej i twoim zdaniem to też jest taki element, który kandydatowi Konfederacji najbardziej przeszkadza, że na początku jeszcze się o nim w miarę wspominało, bo po prostu tej kampanii, prekampanii nie było. No a teraz jak już pojawili się duzi gracze, no to Sławomirze Mentzenie poza internetem ani widu, ani słychu.
No też właśnie tak podejrzewam, że to może być efekt przykrycia przez tych dwóch głównych kandydatów. Ja się też zastanawiam, czy akurat Konfederacja ma rację, że taki szybki start, że on długofalowo byłby korzystny, no bo że w tym pierwszym etapie i tak się rzeczywiście stało, że to będzie korzystne, no to prawda, ale właśnie no tak jak obserwuję kolejne wybory w Polsce, czy też i w innych krajach, no ale no przede wszystkim jednak najbliżej mi do Polski najbardziej to obserwuję, no to wydaje mi się, że jednak takie też zbyt wczesne wystartowanie to może się kończyć tym, że jednak no przez długi czas mogą się utrzymywać nawet dosyć dobre wyniki, no ale w pewnym momencie no jednak zbyt wcześnie to zacznie spadać, no już do wyborów, że tak powiem, no taki kandydat nie dociągnie z wystarczająco dobrym wynikiem. Natomiast no, na pewno nie można tego oceniać przez pryzmat jakiegoś jednego czy dwóch sondaży. To już byśmy musieli spojrzeć przez jakiś dłuższy trend sondażowy. No i właśnie pytanie, czy taki trend dłuższy się pojawi. Pytanie też, no co będzie, jak już ci formalnie zarejestrowani kandydaci się pojawią. No i być może pojawi się ktoś, którego zupełnie w tej chwili nie rozpatrujemy, a przecież no, nawet z takich osób, które deklarowały się wprost, że bardzo poważnie rozważają start, no czy wręcz, że wystartują, no to są takie osoby, które mogą zamieszać. No i myślę, że także w poparciu dla Mentzena, no choćby tutaj mi się nasuwa Krzysztof Stanowski, który zdaje się, że nawet w niektórych badaniach jest ujmowany i no co najmniej z te kilka, jak nie więcej procent jest w stanie uzyskać, więc no wydaje mi się, że do tych wyników na tym etapie to też nie należy jakoś zbyt mocno przywiązywać.
To zapytam Cię już tak na koniec, no bo mamy taką, no ja to wiem, że to brzydko brzmi, outsider, czerwona latarnia takiego zestawienia, ale w tym zestawieniu jest Marek Jakubiak z połową procenta poparcia. Ja pamiętam no te frekwencje na spotkaniach Marka Jakubiaka. On cały czas jest aktywny, jeździ po tych spotkaniach, bardzo często no ma pełne sale, tylko pytanie jest takie, czy to nie jest tak, że Marek Jakubiak jest zbyt prawo i sprawiedliwościowy, o tak bym to nazwał. I niestety no, w związku z tym, że Prawo i Sprawiedliwość ma Karola Nawrockiego, to też Marek Jakubiak no, będzie miał po prostu arcyciężko, żeby przeskoczyć 2-3% wynik właśnie z tego względu, że ludzie kojarzą go, myślę, że w dużej mierze z Prawem i Sprawiedliwością i te jego poglądy też są z tym zbieżne.
No ja sobie ostatnio przypomniałem, tak przy okazji jakiejś innej dyskusji w internecie, wyniki poprzednich wyborów prezydenckich, w których też startował Marek Jakubiak. No i gdyby ten wynik półprocentowy okazał się faktycznym jego wynikiem wyborczym, no to to i tak byłby wzrost no tak około dwukrotny, z tego co pamiętam, bo on tak miał chyba 0,25 w wyborach ostatecznie 5 lat temu. Także, no cóż, no rzeczywiście ci mniejsi kandydaci, zarówno bym powiedział z prawej, jak i z lewej strony, oni mają bardzo duży problem, żeby się przebić. A tak jak obserwuję, no to wydaje się, oczywiście no też kwestia, na ile te deklaracje, które się pojawiają, zakończą się faktyczną zbiórką podpisów. Natomiast no, wydaje mi się, że tych takich kandydatów niszowych zarówno po prawej stronie, czyli w konkurencji też między innymi do Marka Jakubiaka, ale też i po lewej stronie, gdzie tam się pojawia no choćby Waldemar Witkowski ponownie, który też właśnie 5 lat temu startował z ramienia Unii Pracy, czy bodajże też Piotr Szumlewicz deklarował ostatnio start w wyborach. Także no, ci mniejsi kandydaci może tak się skończyć, że oni będą rywalizować o to, kto jak największy część tego 1% zbierze, no bo tak mówię, tak też było poprzednio, że była taka grupa, no nawet kilku kandydatów, którzy zdobyli tak po jakimś ułamku procenta. No, natomiast no to też trudno przewidzieć, no bo tak jak tutaj rozmawiamy się, że ci główni kandydaci w przeciągu ostatnich tygodni stracili kilka procent i no w zasadzie czy to jest czegoś efektem, czy to nie jest tylko błąd sondaży, no to no błąd sondażowy może wynosić więcej niż spodziewane poparcie dla tych mniej popularnych kandydatów, więc no to może być 0,1%, to może być 0,5%, a to równie dobrze może być 2-3%, jeżeli, no nie wiem, no na przykład w czasie debaty prezydenckiej, która no co najmniej w TVP ustawowo musi się odbyć, no dany kandydat, choćby właśnie Marek Jakubiak się mocniej przebije. No także ja bym powiedział, że tutaj każdy rezultat pomiędzy 0 a kilka procent jest prawdopodobny.
No to będziemy sprawdzać, jak to się będzie rozwijało, jak te sondaże będą się pokazywały, bo myślę, że pierwsze wnioski, tak jak też wspomniałeś, będzie można wyciągać dopiero po kilku tygodniach, po może 2, 3 miesiącach intensywnej kampanii. Paweł Kubala, moi Państwa...
No, pierwszym takim etapem będzie zarejestrowanie kandydatów, będzie koniec tej rejestracji, bo wtedy będziemy wiedzieli już tak na 100%, kto w ogóle startuje, kto komu ewentualnie może odbierać głosy. No bo teraz, tak jak mówię, no to rozważamy spośród tych, którzy się zadeklarowali, no a może nagle wyskoczyć no, ktoś tak jak królik z kapelusza, no typu właśnie Stanowski, ale taki, no, że tak powiem w cudzysłowie taki Stanowski, bo to może być ktoś zupełnie inny.
Ktoś, kto nas kompletnie zaskoczy. Pamiętamy takie zaskoczenia, chociażby Paweł Kukiz przecież nie tak dawno, chociaż to już kilka lat minęło dobrych od tych wyborów, ale no jednak wtedy bardzo mocno namieszał. Jeszcze raz Paweł Kubala, politolog, wiceprezes Stowarzyszenia Wiara i Czyn, był moim Państwa gościem. Bardzo serdecznie, Pawle, dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję Państwu za uwagę. Kłaniam się nisko. Marcin Orłowski. Do zobaczenia, do usłyszenia.